Z dzisiejszego odcinka dowiesz się, jak zmniejszyć wysypki, suchość skóry, a także jej czerwony kolor, który dzisiaj towarzyszy wielu osobom. Drodzy widzowie, Sylwester i Wiktoria Kłos, sportsmed kropka p l. Dzień dobry.
Dzień dobry.
Twoja skóra za to Ci podziękuje. Poprawi przede wszystkim nawilżenie i elastyczność, jakość, co tu dużo ukrywać, żeby ona była bardziej jędrna, jakoś funkcjonowała, no to jest składnik, który może ku temu pomóc, a właśnie jest nim olej z wiesiołka, a konkretnie chodzi o kwas G L A. My y, kiedyś go odkryliśmy, kiedyś to znaczy jakieś tam, wiecie, dwanaście lat temu i jeszcze kiedy nie było tak dużego cła z strony iHerb, gdzie suplementy są dosyć jakościowe i po prostu zamówiliśmy sobie kwas G L A, no bo mieliśmy zebrane dane, badania, oczywiście te wszystkie elementy. No i stwierdziliśmy, że faktycznie może też na nas dobrze wpłynie. Ja akurat dzisiaj mam potwarz od misia, czyli od Spike'a. No, niestety tak to jest z alergiami. No i tak oto, żeby wspomóc akurat skórę w tamtym czasie Wiktorii zamówiliśmy kwas G L A i sukcesywnie go akurat spożywaliśmy, czyli ty, a ja nawigowałem. <laughs> No i ewidentnie były, były tego efekty, nie?
Tak, jeżeli chodzi o niezbędne nienasycone kwasy tłuszczowe, organizm nie jest w stanie samodzielnie ich wyprodukować, dlatego tak ważne jest to, żeby dostarczać je z zewnątrz, czyli z pożywienia, żeby zabezpieczyć organizm, aby do przeprowadzania różnych metabolicznych, ale nie tylko procesów, nie zabrakło tego związku w Twoim funkcjonowaniu.
Tak, więc w razie czego, moi drodzy widzowie, o wszystkim, o czym my mówimy, no to, to jest wszystko to, co my sami przepraktykowaliśmy, mimo tego, że mamy badania, sobie czytaliśmy je i tak dalej, no to my potem wprowadzaliśmy to w praktykę, nie? Bo dzisiaj z badań można wyczytać wszystko, nawet to, że kola najlepiej nawadnia i trzeba na to uważać i zwracać po prostu na to uwagę, co faktycznie gdzie jest i, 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 i co to jest. A te kwasy G L A no to zostały przez nas przepraktykowane, dlatego chcieliśmy, żeby, żeby tutaj je omówić. To jest całkiem fajna sprawa, bardzo zapomniana generalnie i dzisiaj no, mało kto to praktykuje i o tym mówi. Więc te y, kwasy tłuszczowe to dzisiaj jakby konkretny temat, y, olej z wiesiołka. Y, <clears throat> Wyróżniłbym ich trochę, bo tu generalnie chodzi o kwasy, że po pierwsze mamy kwasy omega trzy, czyli mamy A L A, D H A, E P A i D P A i omega sześć, czyli L A i G L A. Oczywiście jeszcze byśmy do tego dodali omega dziewięć, czyli kwas oleinowy i kwas erukowy, moi drodzy.
Jeżeli chodzi o samą skórę, można tak naprawdę patrząc na swoją skórę lub diagnozując kogoś, Można zaobserwować tak naprawdę widoczne objawy niedoborów tych kwasów. Na przykład łuszcząca się skóra, trudności z gojeniem się ran, problemy z koncentracją, problemy ze skupieniem, zaburzenia hormonalne. Tak naprawdę jeżeli chodzi o, o wzrok, bardzo ważne są niezbędne kwasy tłuszczowe, więc jeżeli masz wadę wzroku, jeżeli czujesz, że twój wzrok na przestrzeni czasu się pogorszył, no to też szukałabym odpowiedzi w niezbędnych kwasach tłuszczowych, no bo jeżeli chodzi o dzisiejsze czasy, to ze świecą trzeba ich szukać, jeżeli chodzi o odżywianie, więc mega istotna sprawa z punktu widzenia odżywienia organizmu.
Tak, jest taka fajna historia, gdzie mm, dzwonił do nas akurat pacjent, to też jest stara historia, ale mówił, że po prostu opalał się i opalił się do takiego stopnia, że go po prostu poparzyło, ale to nie było jakieś nie wiadomo jakie opalanie, po prostu opalał się mega na czerwono, no i to powodowało, że po prostu skóra z niego schodziła no po prostu całymi płatami. No i jednym z tych przyczyn tego było właśnie niedobór w ogóle jakby kwasów tłuszczowych, oczywiście przy zaburzonym układzie pokarmowym, trawiennym i tak dalej. Czasami jeszcze sytuacja ma miejsce, kiedy ktoś jest też bardzo blady i to też jest widoczne, że ten niedobór tych kwasów tłuszczowych jest. Jednym z tych takich objawów też oczywiście na przykład jest wypadanie włosów, co często jakby kojarzymy z tym, że dobra, szybko jakaś biotynka, cynk i jakieś tam inne rzeczy, a tak naprawdę powinniśmy najpierw uderzyć w, w omega trzy, w omega dziewięć, uzupełnić faktycznie te, też te omega sześć na dobrym poziomie, żeby to jednak były właściwe kwasy, a nie, a nie byle co. No i, i to jest jakby jeden z tych punktów, od których bym zaczął w ogóle.
Tak, tym bardziej jeżeli chcemy też wesprzeć pracę mózgu i zależy nam na efektywności, na em, poprawie produktywności, no to nasza kora mózgowa składa się przecież w czterdziestu procentach z D H A, więc nie może zabraknąć tego składnika w diecie, koniec, kropka.
Kolejna sprawa, no to jest tego, bo my też mamy sporo pań, które próbują zajść w, w ciążę po czterdziestce i zachodzą z nami, to oczywiście jest proces, ale to jakby to, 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 to no tak, oczywiście, no <laughs> tak, sami nie uczestniczymy w temacie, no.
Z naszą pomocą. <laughs>
To, to, to jest to, no i też jakby właśnie kwas w ogóle, olej z wiesiołka i kwasy omega trzy, omega sześć, omega dziewięć, jakby no to istotna jest jednak rola ich przy w ogóle problemach z płodnością, więc kiedy ten problem z płodnością jest, no to być może właśnie przy okazji jest jeden z czynników, gdzie faktycznie zaburzony jest w ogóle między innymi kwas G L A.
Tak, więc we wszelkiego rodzaju insulinoopornościach, niepłodności, P C O S, endometriozie i wszelkich innych zaburzeniach hormonalnych będzie bardzo dobrym pomysłem włączenie tego składnika do diety.
To jeszcze dodamy do tego koncentrację oczywiście i jakieś przyswajanie wiedzy, nie? Że jeżeli problem jest właśnie z kwasami tłuszczowymi, no to to też będzie na to wpływało i to, to często widać, że tak powiem, pewnego rodzaju otępiałą twarz, <laughs> gdzie po prostu mamy otwartą buzię i mm, wynika to oczywiście z różnych przyczyn, ale między innymi to też ta nierównowaga kwasów tłuszczowych tutaj ma miejsce, dlatego tak istotne jest po prostu dobór tego, że jeżeli jemy trzy cztery razy tam w ciągu dnia i teraz to jest coś, co robimy codziennie, trzysta sześćdziesiąt pięć dni w roku, może czasami jest jakaś przerwa, tam dajmy na to trzy, cztery, pięć razy w ciągu roku, gdzie nie jemy przez dobę, czy tam być może ciut dłużej, no to to jest dosyć ważne, nie? I, i po prostu zostawianie tak ważnej roli narzędzia, które możemy wykorzystać do wyższych celów, takich po prostu jak lepsze samopoczucie, większy mental, osiąganie własnych celów, lepsza koncentracja, skupienie, nastawienie, dobry nastrój, to, to szkoda to zostawiać przypadkowi, tak mi się wydaje. I lepiej mieć na to wpływ niż nie mieć, niż na zasadzie takiej, że dobra, tam gdzieś poczytam w necie i potem wyrwę sobie z zęba generalnie sam, nie?
Tak, tym bardziej, że jeżeli chcemy poprawić jakość swojego funkcjonowania, bardzo często szukamy jakichś magicznych metod, magicznych kapsułek i tak dalej, Ozempic, testosteron i te sprawy, a bardzo rzadko skupiamy się na podstawach, tak? Czyli po prostu brakuje w diecie podstawowych składników, dlatego nie czujesz się tak dobrze, jakbyś mógł.
Tak. No i ważne jest to, nie wiem, chyba mówiliśmy to ostatnio, że jakby sama kora mózgowa nie pobiera baterii słonecznej, tylko ona właśnie między innymi czerpie z tego, co my spożywamy i co faktycznie jest w naszym żołądku i w całym układzie pokarmowym. W związku z tym kora mózgowa w czterdziestu procentach w ogóle składa się z D H A, więc właśnie między innymi z tych kwasów tłuszczowych. To jest istotny element jednak, nie? Żeby to na to zwrócić uwagę i żeby też ich nie wycinać zaraz do zera.
Tym bardziej, że może dzisiaj już nie, ale te diety niskotłuszczowe, gdzie mm, ludzie boją się dodawać tłuszcze, boją się dodawać, e, tak, e, boją się dodawać element tłuszczowy do posiłków, oliw i tak dalej, a bez tego nie jesteśmy w stanie tak naprawdę sprawnie funkcjonować, a szczególnie jeżeli mamy jakiekolwiek zaburzenia skórne i mówię to Wam, dziewczyny, ze swojego doświadczenia, ponieważ ja też tą drogę gdzieś tam w przyszłości mam ze sobą, więc mogę o tym mówić otwarcie.
Szczególnie u kobiet. Tak jest. No to jeszcze powiem, dodał to, że tutaj wzrost w ogóle procesów zapalnych w organizmie, które trwają, na przykład przez żołądek, cukier, stres i tak dalej, no to te kwasy tłuszczowe to yy, też będą powodowały, że będzie ich pierwsze raz coraz mniej, a dwa będzie coraz więcej widocznych różnych rodzajów problemów, właśnie między innymi jak to wspomniane wypadanie włosów, czy jakieś tam łuszcząca się yy, sucha skóra, nie? To, to, to To też chciałbym, żeby to wybrzmiało. To co? Generalnie nasz organizm ogólnie potrafi sam wyprodukować kwas G L A, natomiast weźmy w ogóle pod uwagę, że bardzo go niszczymy przez to, że spożywamy nadmiar tłuszczów trans, czyli takich, które wiecie, margaryna, oleje palmowe, frytu, <laughs> frytury, frytury są zawsze śmieszne, bo to tam wiecie, jest generalnie olej polany na, na, na to raz, ale kucharze z Amaro często właśnie twierdzą, No i twierdzi, to jest live historia, że no, że to dobre jednak jest wtedy, kiedy to takie ma trzydniowy jest ten olej, nie?
Słodycze.
To, to jest żywa historia z restauracji, więc no to jest y, oczywiście smaczne, natomiast straszne, nie? Dla całego układu pokarmowego, potem dla mózgu, czy mogą się rozwijać grzyby, pasożyty z tego, w ogóle różnego rodzaju zaburzenia między innymi. Też y, oczywiście długofalowo, trzeba zobaczyć long term, kwestie takie jak sibo, no tragedia, nie? Więc jeżeli to chcielibyśmy zadbać w ogóle o dobre procesy mózgowe i, i w ogóle też o to, żeby ta skóra dobrze wyglądała, czyli też jak będziemy wyglądali, to, to też tak przy okazji będą nas ludzie czytali, no to, to, to tutaj frytury i te tłuszcze trans, stare oleje to jest coś, czego należałoby się pozbyć. Tutaj pewnie też trzeba dołączyć oczywiście wszelkiego rodzaju e, wyroby cukiernicze, czyli przekąski takie jak wiecie, tu jakieś ciasteczka, tu jakiś herbatniczek, tutaj coś leży, tu jakiś wafelek, nie? Tu jakiś krakersik, to, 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 to jest krakersik, krakersik przecież w ogóle nie szkodzi, nie?
Serki topione, tak, nie wiem, czy jadacie.
Tak, o Jezus, no to full kiedyś ich jadłem, no jak byłem młody, to mnóstwo ich jadłem i potem byłem zszokowany, więc no co jest, że ja się niczego nie mogę nauczyć, ja mówię, jak to działa?
<laughs>
<laughs> Znaczy,
<laughs> Wszelkie dania instant, czyli właśnie jakieś e, gotowce, które możemy zalać, przelać, wiecie, wrzątek odstawiam na dwie minuty i obiad gotowy, po, podano do stołu, więc zawsze mm, e, wiąże się z tym jakaś grubsza historia, czyli rozbudowany skład, bo e, tego typu produkty same się przygotować nie mogą.
tak jest. No zupka chińska wjeżdżała w gimnazjum po prostu no jak ciasto. Nie wiem, czy w liceum, chyba w liceum chyba już nie, ale, ale myślę, że tak w gimnazjum to jeszcze to szła ostro, nie? Także to, no, to, to są problemy, to są błędy młodości. No i oczywiście ten świetny yy, majonez i jego yy, przebywanie na, cały czas na światłach, gdzie on jest naświetlany, no to tam nie ma szans, żeby żadne kwasy tłuszczowe tam przetrwały, to, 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 to ginie momentalnie, więc w ogóle totalnie bez sensu. Śmietnik, nic więcej. No i co? Niedobory pokarmowe oczywiście wywoływane jakby z tego wszystkiego, czyli
Tak, niedobory pokarmowe również wpływają na to, że organizm sam nie może tego kwasu G L A wytworzyć. Między innymi witamina B trzy, B sześć, magnez, cynk, więc to są dosyć istotne sprawy z punktu widzenia tak naprawdę samodzielnego funkcjonowania organizmu.
fajeczki, pach, raz.
Palenie papierosów, tutaj też nadmierna ilość alkoholu, to, to, to też na pewno.
Czy nadmierna ilość alkoholu, to znaczy, że to jest na przykład jeden drink dziennie, nie? Bo to tak, wiesz, zaraz niektórzy zrozumieją, że to musieliby przypierdolić jakby całą butelkę, albo to, tak, upodlić i, i paść, nie?
Napić się, zapić się. <laughs>
Aż tam po prostu ten i, i, i dopiero wtedy faktycznie jest nadmiar alkoholu. Nadmiar alkoholu to jest no, coś codziennie, nie? To, to jest za dużo, no, to jest, to, no, to już jest do leczenia generalnie, no to trzeba mieć na uwadze, nie? Więc w ogóle z wiekiem, jakby u osób z cukrzycą, z zaburzeniami glikemii, czyli mówiąc jakby jakoś otwarcie, no to cukru, gdzie on jest po prostu niestabilny, mamy jakieś wahania nastroju, nerwowość, drażliwość, częstą irytację, nieuzasadnione zmiany nastroju, no to to właśnie są te kwestie hipoglikemiczne, insulinooporne, no, No i to między innymi też jest to, oczywiście to jeszcze pewnie by trzeba dodać przy braniu w ogóle sterydów, nie? Że to sterydy to...
Sterydy, niesteroidowe leki przeciwzapalne, czyli jeżeli stosujesz właśnie jakieś ibupromy i tego typu rzeczy, to też to ta produkcja G L A będzie utrudniona, zaburzona, no bo jakby te wszystkie czynniki się sumują, tak? Czyli mamy sobie ten ibuprom, mamy sobie te słodycze, mamy sobie to winko co wieczór, mamy sobie też insulinooporność przy okazji, dużą ilość stresu, kulawą dietę, zupki chińskie, majonez i tak dalej. No bo zobaczcie, to wcale nie jest dziwne to, co opowiadam. Tak wygląda życie wielu z Was po drugiej stronie.
Mhm.
Więc chodzi o to, żeby mieć tego świadomość, że to przeszkadza mojemu organizmowi w tym, żeby moja skóra wyglądała dobrze, bo to, że komunikuje się ze mną w taki sposób, że jest czerwona, spierzchnięta, sypie się, swędzi, czy występuje trądzik, to są tak naprawdę komunikaty, które musimy sczytać i zaadresować. Więc przychodzimy dzisiaj do Was z rozwiązaniem i e, myślę, że dobrym pomysłem będzie zakup takiego oleju z wiesiołka i zatroszczenie się o kwestię kwasu G L A, który jest tak ważny w wielu procesach.
Tak. No i też zatroszczeniem się o nim jako kwiatka, nie? Że to jego jednak wkładamy do szafeczki, wszystko ciemno, fajnie i tak dalej, nie to zaraz go damy na lampę i tam na szafkę, że tam byle gdzie, no bo to, to zaraz nic z tego nie będzie, to trzeba mieć na e, uwadze. E, no jakby tak, to my o tym gadamy i, i wiesz, to, to się wydaje, że to jakby jest naturalna już kwestia, no bo to już ileś lat jakby trwa, ale to, tak jak Adrian Gorzycki ostatnio e, mi mówił, to mówi, człowieku, ty jesteś kosmitą, mówi, ty nie pijesz do Netflixa. <laughs> Mówi, ludzie piją do Netflixa. Ja mówię, kurwa, no niemożliwe. Ja, ja, ja nie, nie słyszałem, że, są, że takie metody są robione, no ale się okazuje, nawet ludzie jedzą pewne rzeczy przy, <clears throat> przy oglądaniu czegoś, co nie powinno też mieć miejsca. No dobra, to co? Niedobory w ogóle G L A stwierdza się u osób, czy wszystkich tych w ogóle, którzy mają zaburzenia skórne, nie? Czy, czy to jest w ogóle A Z S, czy jakieś łuszczyca, trądzik, wysypki, swędzenie skóry, cukrzycę, problemy właśnie z insulinopornością, u kobiet z nowotworami piersi, czy jakieś tam po prostu, wiecie, zwyrodnienia typu R Z S, no to tam też jest niedobór tych kwasów tłuszczowych, nie? To jest właśnie to, co my mówimy, że fajnie, że już masz modafinil w głowie i innego rodzaju rzeczy, ale jakby podstawę trzeba dowieść, a dopiero potem jakby dopiero zakładać okna, nie?
Tak, bo to tak naprawdę ym, próbujemy położyć dach, y, a dom stoi na zapałkach, nie? <laughs> Więc gdzieś tam sobie może się ochronimy przed jedną burzą, przed tym, y, pod tym dachem, ale długofalowo te zapałki się podtopią i gdzieś tam ta budowla runie i doświadczymy tego. Będzie to dla nas na pewno zaskakujący moment.
Niedobór G L A prowadzi między innymi do starzenia się skóry i w ogóle do starzenia się, więc to, to też jest niezbyt ciekawy temat. Na pewno też nie chcemy, żebyśmy się szybciej starzeli. I oczywiście powstarzania pęknięć tej skóry, czy po prostu jakichś ranek, które są szybsze, nie? To też trzeba zauważyć.
Tak, czyli jak masz jakieś właśnie też e, suche skórki, pękają ci przy paznokciach, albo na przykład e, w związku z tym, że mamy kontakt z pacjentami różnego typu, e, szczególnie klinicznymi w gabinecie, no bo E, tak, tak funkcjonujemy, jeżeli chodzi o, o, o naszą klinikę. To też wszelkiego rodzaju właśnie jakieś pęknięcia, przesuszenia, egzemy, zaczerwienienia, tak? Na przykład w tym zakresie też będzie to bardzo, bardzo dobry pomysł. A ja tylko chciałabym jeszcze dodać, że Sylwester jest dzisiaj po wyrwaniu dwóch ósemek, więc jeżeli <laughs> czujecie spowolnienie energii <laughs> i taki e, spokojniejszy vibe, to wynika tylko z tego, że e, pewnie działa jeszcze znieczulenie i jest tego efekt.
Tak, dosyć mocno tam mi się wbili w, w paru miejscach. No i tam korygowali coś tam jeszcze z, tą, z tym całym zgryzem, z żuchwą i tak dalej. Także no jestem generalnie świeżo po, także może być tak, że ja taki jestem trochę wakacyjny.
Slow. <laughs>
Tak, ale staram się to jakby dowieść, bo mózgiem próbuję, ale ciało jest takie po prostu trochę spowolnione, nie? Przechodzimy do, proszę Państwa, źródeł G L A, a nim jest między innymi mleko matki. To jest punkt pierwszy.
Tak, czyli po prostu karmienie piersią, wiadomo, to jest najlepsze źródło. Jako dorośli ludzie już z tego nie korzystamy, natomiast wtedy możemy dorzu- <laughs> do die- <laughs> wtedy możemy do diety dorzucić właśnie olej z wiesiołka, <laughs> a mogliby.
A szkoda. <laughs>
<laughs> Olej z wiesiołka, olej z ogórecznika, olej z konopi, to są bardzo dobre źródła, jeżeli chodzi o kwas G L A, gdzie tak naprawdę jako lider, jako numer jeden wysuwa się faktycznie ten olej z wiesiołka. Olej z wiesiołka powinien być zawsze w ciemnej butelce. Ja zalecam w ogóle zakupowanie małych butelek, ponieważ jeżeli kupimy sobie na przykład taką dwulitrową, pięciolitrową butelkę, to w wyniku tego, że otwieramy ją dosyć często, bardzo szybko dochodzi do utlenienia kwasów, więc lepiej kupować mniejsze, a częściej, a po otwarciu wiadomo, przechowywać w lodówce, tak jak chyba w ostatnim odcinku rozmawialiśmy, zawsze w ciemnym pomieszczeniu, chłodnym, tak żeby nie dochodziło do żadnych, żadnego utleniania, które po prostu przynosi odwrotne skutki względem tego, co chcemy uzyskać.
Tak, no albo kupić od razu tam trzy pięć i, i do widzenia, tak? No, to trzeba zwracać na to uwagę, że wymieniliśmy jakby szereg tych różnych y, objawów w ogóle i, i, i czynników, które na to wpływają, że jakby, żeby pierwszym wyborem nie była cena, nie? Bo jeżeli my jednak spojrzymy na to, że dobra, tu zaoszczędzimy cztery czy pięć złotych, a weźmiemy większą, no to, to, to jest metoda angielska, która raczej nie jest dobra, nie? <laughs>
Kup sześć paczek lodów i, i następne trzy dostaniesz gratis i masz do zjedzenia do, <laughs> bardzo dużą ilość towaru.
Za dwa, no. <laughs> Tak, no. Zajebiście, nie? Po prostu kilogram cukru do zjedzenia, nie? Także no to, to są raczej, to jest raczej niedobre, to do niczego nie prowadzi, więc to, to wziąć pod uwagę i lepiej te, te, te trzy pięć złotych zamknąć na to oko po prostu, a wziąć dwie małe buteleczki. Kropka. I co? Optymalna dawka sto pięćdziesiąt do trzystu pięćdziesięciu miligramów tego G L A dziennie, więc to, to nie jest tak, że tam sobie po prostu łykniemy łyżeczkę i, i, i sajo, tylko no warto generalnie gdzieś tam dodawać tego trochę więcej, nie?
Tak, jest nawet badanie, które gdzieś tutaj wskazywało na to, że przyjmowanie właśnie tak, kwasu G L A w dawce trzysta czterdzieści pięć miligramów spowodowało wzrost nawilżenia i jędrności skóry u osób z atopowym zapaleniem skóry, że gdzieś tam pomagało to tym osobom ograniczyć kremy steroidowe, sterydowe, tak, czyli te, te steroidowe, więc no myślę, że warto powalczyć, szczególnie jeżeli mamy tutaj na kanale osoby, które zmagają się z tego typu dolegliwościami, no to to jest trudne, tak? Świąd w nocy, problem ze snem, wybudzanie, drapanie, czerwona skóra. To, to jest problem powszechny dotyczący wielu osób, zarówno dorosłych, jak i dzieci, więc no, no cenne narzędzie w rękach specjalisty, ale też w domowej apteczce, można powiedzieć, taki olej nierafinowany powinien się znaleźć.
Tak, jak łeb swędzi, to G L A może się przydać. <laughs> No dobra, to co? U kobiet z klimakterium dawka dwa gramy dziennie przez okres, proszę Państwa, cztery sześć miesięcy zmniejszyła dolegliwości w ogóle pocenia się, a także napadów gorąca. Nie? Jeżeli na przykład ktoś pił dużo alkoholu i w związku z tym ma dosyć zaburzony cały rytm snu, czyli wydzielania się hormonów, no jakim jest melatonina między innymi i w ogóle regeneracji, no to potem przy okazji te zatruwanie jakby całego tego organizmu może też wpływać na to, że idziemy w tym kierunku zaburzeń właśnie między innymi menstruacyjnych i, i po prostu między innymi, jakby żeby teraz nie złapać za słowa, będą uderzenia gorąca. No więc
Ale też przy menopauzie, czyli łagodzi po prostu kwas G L A te objawy takie okołomenopauzalne, więc myślę, że to też fajny składnik dla kobiet, nawet nie tylko, które mają problemy skórne, ale po prostu, które chcą zadbać o swoje hormony, żeby one jak najdłużej fajnie nam służyły.
tak.
Jeżeli chodzi o olej z wiesiołka, no to poza tym, że jest to cenne źródło G L A, ale to też właśnie selen, cynk, magnez, witamina E, którą bardzo skóra lubi i e, składnik, który oczywiście uwielbia tarczyca, więc wszystkie osoby z niedoczynnością tarczycy też powinny się zainteresować olejem z wiesiołka. No myślę, że to tyle.
Tak jest. Kropka. Spowolniony, ale myślę, że dałem radę.
<laughs> Spowolniony, ale obecny, więc <laughs> to doceńmy.
Tak. Spowolniony, ale obecny. Dziękujemy za dzisiaj. Życzymy dobrych wakacji i słyszymy się za tydzień.
Do zobaczenia.
Do zobaczenia.